Cześć, tu Magda Karwat-Marek. Witam Was w czwartym odcinku mojego podcastu, czyli programu, w którym odwiedzam moich gości w ich mieszkaniach i domach, gdzie rozmawiamy o codzienności i o zwyczajnym życiu. I dzisiaj zapraszam Was bardzo wysoko, w okolice 12 piętra pewnego bloku w Krakowie, do miejsca, które nie jest w zasadzie mieszkaniem, ponieważ nie spełnia w ogóle takiej funkcji, nikt tam nie mieszka, a jednocześnie bardzo dużo się tam dzieje. I jest ono na całkiem zwykłym osiedlu, w całkiem zwykłym bloku, a mimo to trudno nazwać to zwykłym domem. To miejsce nazywa się Widoki, nie bez powodu, ponieważ na większości ścian znajdują się ogromne okna i jest niesamowity widok na całe miasto. To jest takie miejsce, które można kojarzyć gdzieś z jakichś filmów albo zdjęć z Nowego Jorku i wydaje się, że takie miejsca w ogóle nie istnieją, a jednak jak nazwać Widoki? Co to jest? Trudno określić. Nie ma chyba drugiego takiego mieszkania, bo tam są i warsztaty, i kolacje, i joga, i koncerty. Mrozu nagrywał tam jakiś czas temu teledysk. Dzieje się tam bardzo dużo rzeczy, o których opowie nam Mateusz Stępień, pomysłodawca tego miejsca, jak tam trafił, co tam jest, dlaczego tak wymyślił sobie to miejsce, jak je sobie wymarzył, bo to też jest ciekawa historia. O tym wszystkim mi opowiedział. Chodźcie ze mną. Wiem, że jest wysoko, <laughs> ale dacie radę. Zapraszam.
Chciałabym, żebyś się w kilku słowach przedstawił, powiedział, gdzie jesteśmy, co tutaj robimy, żeby nasi słuchacze potrafili sobie to miejsce wyobrazić.
Okej, zacznę od lokalizacji, bo nie zawsze wszyscy wiedzą, gdzie to jest w ogóle ulokowane na mapie Krakowa. To jest Stara Krowodrza pomiędzy ulicą Wrocławską a Mazowiecką. Jest to blok z lat 50., 60. To jest w sumie kompleks trzech takich samych budynków. Początkowo były tutaj zlokalizowane w takiej dzielnicy rolniczej. I w ogóle mam takie zdjęcia archiwalne, które przedstawiają tutaj stodoły, czy dom wójta choćby nawet właśnie na ulicy Wójtowskiej, jakieś kapliczki, które nadal tutaj są. To było w ogóle genialne, bo to była jakaś tam wioska totalna. Mam takie ujęcie, gdzie kobieta w ogóle właśnie idzie z jakimiś koszykami i z jakimiś warzywami tutaj. Jest to ostatnie piętro, w sumie 12. piętro i mamy tutaj panoramiczny widok na Kraków. Dosyć dobrze widać Tatry. Dzisiaj to mamy widok też na Babią Górę.
A ty jesteś Mateusz.
Tak, jestem Mateusz i mieszkam w tym miejscu, w tym obszarze od 16 lat. I jakby jestem dosyć mocno związany z tą okolicą i bardzo ją lubię. No, jest jakby moim domem.
A to mieszkanie, jak na nie wpadłeś, jak je znalazłeś?
Mieszkam obok Czy mieszkałem obok i przez dobrych parę lat obserwowałem je przez okno i moim jakimś tam marzeniem było, żeby zamieszkać tutaj, czy żeby w ogóle wykorzystywać to miejsce. I starałem się jakby przywrócić je do życia. Przede mną mieszkał tutaj rzeźbiarz, który w jakichś nieznanych okolicznościach zniknął w pewnym momencie i parę lat zajęło to jakby, żebym mógł ten lokal odzyskać i zaadaptować go w ogóle do celów mieszkalnych. Pierwotnie idea była taka, że to była kawiarnia w latach 60. Nawet z niektórymi sąsiadami, wprowadzając się tutaj, jeszcze o tym rozmawiałem, bo pamiętają jakby całą tą historię. Później były pracownie. Były to pracownie malarzy, rzeźbiarzy. Jakiś czas też był tutaj gabinet stomatologiczny, bo dostawałem jakieś prospekty, jakieś takie reklamy, zaproszenia na jakieś konferencje stomatologiczne, więc stosunkowo pewnie niedawno to było.
To dużo się tutaj działo różnych rzeczy, a to jest dosyć niezwykłe, bo jesteśmy powyżej 11 piętra, to trzeba wjechać na 11, winda się czasami zacina, co <laughs> mieliśmy okazję dzisiaj przeżyć. Rozumiem, że ta przestrzeń była rzeczywiście przestrzenią stworzoną dla ludzi, prawdopodobnie to był jej cel, ale ty, podglądając ją z budynku nieopodal i marząc o tym, żeby tutaj móc mieszkać, w ogóle to też jest bardzo fajna historia, że tak jest i że tak można i że to się udało, to wymyśliłeś sobie, że tutaj będziesz żył i też tutaj było twoje mieszkanie, ale teraz znowu nie jest. To nie jest mieszkanie w dosłownym tego słowa znaczeniu.
Tak, mieszkałem tutaj przez 6 ostatnich lat i cały czas tak naprawdę odbywały się tutaj jakieś spotkania, czy kolacje, czy tak, jakieś imprezy, wydarzenia, koncerty.
Imprezy.
I kiedy to było jakby nie było jakiejś dużej częstotliwości, to nie było to uciążliwe dla mnie jako nie wiem, mieszkańca, czy użytkownika, czy mieszkania, jako mieszkania samego w sobie. Natomiast i tak uważałem, że może to jest trochę egoistyczne na przykład mieszkać w tak dużym mieszkaniu i nie wykorzystywać go do takich celów, że można się spotykać z większą ilością osób. I w sumie taka była gdzieś moja idea. Zawsze czy moje mieszkanie, czy przestrzeń, w którym gdzieś byłem, jest otwarta dla ludzi i otwarta na wydarzenia, na nowe pomysły, na wymianę myśli i jakby To chyba właśnie jest powiązane też z tą zawodową kwestią, czyli hotelarstwem, gdzie spotykają się przeróżni ludzie z przeróżnych kultur.
Czyli ty, Mateusz, po prostu lubisz gości. <laughs> Lubisz, jak do ciebie ktoś przychodzi.
Zdecydowanie.
No ale teraz to jakby wróciło chyba do swojej pierwotnej takiej idei i ty dalej tutaj jesteś, ale z tego co wiem, to już tutaj nie mieszkasz. Tu się dzieją inne rzeczy.
Nie mieszkam i brakuje mi teraz tej przestrzeni i tego widoku.
No nie dziwię się <laughs> zupełnie. Też by mi brakowało, chociaż nie brakowałoby mi na przykład mycia okien czy coś, no bo to chociaż <laughs> tak częściej.
Zgadza się. Zgadza się.
Tęsknisz za tym mieszkaniem, natomiast ono teraz służy innym i tu się dzieją różne ciekawe rzeczy, codziennie co innego i opowiedz, co tutaj się dzieje, bo o niektórych rzeczach dowiedziałam się dopiero dzisiaj.
Na początku jakby wizją czy ideą było stworzenie trochę może jakiejś nowej formy domu kultury, czy takiego domu właśnie otwartego, gdzie ludzie mogą się spotykać i robić
Coś.
coś, co chcą, współdzielić. I na pewno jest to joga. Mówiąc o tym pomyśle znajomym i w różnym otoczeniu, ci ludzie z pomysłami się sami zgłaszają. I tak naprawdę z tego wychodzą te wydarzenia czy akcje, bo zacząłem bardziej przechodzić do takiego proaktywnego działania, czyli jeżeli z kimś rozmawiałem na temat jogi, to zapytałem na przykład moją koleżankę, którą spotkałem przypadkowo gdzieś na mieście w Krakowie, kiedy może tą jogę poprowadzić. I zapisałem tą datę, tak, i to był tylko i wyłącznie konkret.
A, czyli konkrety. Mhm. Tak.
Zapisałem datę, słuchaj, dobra, ruszamy wtedy i wtedy.
I wydarzyło się to?
I co się wydarzyło? Nie, przesunęliśmy jeden tydzień tą jogę, którą pierwotnie zapisaliśmy. Okazało się, że przesunęliśmy na dzień, w którym miała ona urodziny i w ogóle to był jakiś totalny zbieg okoliczności, także bardzo jakby emocjonalnie do tego i ona podeszła i ja. I to było super, że na dwie tury też jakby sprzedaliśmy wszystkie wejściówki, no i od tego momentu cały czas ludzie sobie rezerwują i przychodzą i cieszą się tą przestrzenią i mogą, nie wiem, odpoczywać, pracować nad swoją, nie wiem, postawą, czy relaksować się podczas jogi, czy podczas ćwiczeń. Kolejnym pomysłem są konwersacje po angielsku na zasadzie nie chodzenia do szkoły, gdzie spotykasz się 2 razy w tygodniu, jesteś zmęczony po pracy, czy nie wiem, czy nie interesuje cię w ogóle temat, który tam jest, tylko wybieramy temat, wysyłamy go tydzień wcześniej, czy publikujemy go w opisie wydarzenia. Mamy 6 osób, które mogą wejść i dyskutujemy przez 2 godziny na ten temat czy inny. Mamy 2 przeplatające się, czy 3.
Czy można się przygotować i po prostu już wiadomo, o czym się będzie rozmawiało.
Tak. To prowadzi znowu mój znajomy ze szkoły, którego poznałem 3 miesiące temu
I spotkałeś gdzieś na ulicy w Krakowie?
Spotkaliśmy się w Warszawie, a studiowaliśmy tą samą szkołę online i spotkaliśmy się w Warszawie i mieszka 300 metrów stąd i jest z Teksasu, więc jakby te historie przeplatają się cały czas i są tak niesamowite, że jakby fajnie jest je połączyć po prostu.
A tu się pojawia też twoja mama, będzie uczyła układać kwiaty.
Tak, moja mama jest florystką, od paru lat nie pracuje, już nie prowadzi swojej kwiaciarni. Natomiast uważam, że ma fantastyczny warsztat i w ogóle ma genialne podejście takie pedagogiczne i chyba tak jak ja bardzo lubi rozmawiać z ludźmi i jest otwarta i to jest idealna osoba po prostu na prowadzenie takich warsztatów. I planujemy warsztaty z układania bukietów, planujemy warsztaty z kompozycji takich jesiennych. Myślę, że to będzie jakaś dynia, tak gdzieś zakładaliśmy dynia, głóg, jakaś dzika róża, plus do tego świeca. Planujemy też warsztaty kompozycji świątecznych.
A, czyli tematycznie, wszystko sezonowo.
Tak, sezonowo, dokładnie.
No ja myślę, że w ogóle jak jest taki jeden pomysł, to tak słuchając Cię mam wrażenie, że zaraz się pojawia kolejny i kolejna osoba i tu przychodzi ktoś, kto siedzi, rozmawia, jest na tych konwersacjach, nagle się okazuje, że też może coś ciekawego zaproponować. Ale zastanawiam się teraz, czy to miejsce, skoro tutaj nie mieszkasz, tylko tutaj się teraz dzieje, to czy to miejsce jakoś na siebie jest w stanie zarobić?
To cały czas jest pytanie i zakładam, że tak, ponieważ już odbywają się też tutaj sesje zdjęciowe, czyli sesje produktowe jakichś marek, które chcą sobie zrobić, nie wiem, albo wizerunkową sesję, albo zrobić kulinarną sesję, bo takie tutaj były wcześniej realizowane i mamy takie już właśnie w planach, choćby nawet teraz. Więc pojawia się tutaj kucharz, będziemy mieć w ogóle warsztat kulinarny, więc pojawia się kucharz, przygotowuje jakieś tam dania, uczestnicy tego warsztatu mają jakiś scenariusz i po prostu sobie nad tym pracują, do tego jest sesja zdjęciowa. Tutaj jest bardzo dobre światło, które można dobrze sobie ustawić czy modelować jakimiś blendami, więc
No tak, tutaj nie wymaga to specjalnego wysiłku, nawet bym <laughs> powiedziała.
tak.
Ale wiesz co, pytam też dlatego, bo bardzo mi się podoba, że to jest takie mieszkanie, w którym się nie mieszka już, ale które pełni funkcje po prostu najróżniejsze, że jakby to zmienia trochę w ogóle definicję mieszkania, no bo teraz zastanawiam się, jak można to nazwać, czy to jest Dom kultury w mieszkaniu, współczesny dom kultury, czy w ogóle po prostu mieszkanie, czy w ogóle należy się nad tym zastanawiać, a może po prostu dom, bo przecież dom w swoim gdzieś tam definicji pewnej, jednej pewnie z wielu, to też jest takie miejsce, do którego zaprasza się ludzi, przyjaciół, w którym się biesiaduje, odpoczywa. No jak nazwać teraz to miejsce?
Nie mam jeszcze gotowej odpowiedzi, jak je nazwać. Nazwaliśmy je Widoki i to bardzo dobrze odzwierciedla to, co się tutaj dzieje, bo jeżeli ktoś wchodzi tutaj pierwszy raz, czy nawet kolejny, to ma jakiś widok, ale to jest powielenie iluś tam kolejnych widoków. Ten widok się cały czas zmienia, pomimo tego, że budynki się nie przenoszą, one są w tych samych miejscach, ale światło się zmienia, zmienia się, nie wiem, układ chmur, po prostu cały czas, na przykład sezonowo, załóżmy, że teraz jeszcze jest zielono, czy już się przebarwiają liście i ten widok jest znowu inny. Taka nazwa komercyjna czy publiczna to jest Widoki, ale jak zdefiniować sposób użytkowania, nie wiem, jakaś hybryda, ale nie mam pojęcia. Jednym z pomysłów jest też to, żeby jeden dzień w tygodniu to był taki coworking trochę, żeby ludzie, którzy teraz pracują w domach, czy przenieśli się na pracę zdalną, czy są freelancerami, mogli tutaj przyjść na jeden dzień w tygodniu, zarezerwować sobie tam załóżmy 4 czy 8 godzin i pracować nad swoimi projektami po prostu, no tak jak w jakimś standardowym biurze czy coworkingu, więc...
A wiesz, co mnie jeszcze zastanawia, bo skoro tutaj organizowane są takie różne wydarzenia, słyszałam też, że tutaj podczas festiwalu Otwarte Mieszkania był teatr, są tutaj koncerty, o których kilka razy wspominałeś.
Mhm.
To co na to wszystko sąsiedzi? <laughs> Bo to, że tutaj jest przestrzeń ciekawa, hybrydowa, no to spoko, ale tutaj obok są zupełnie normalne mieszkania. Tutaj jest przecież mnóstwo mieszkań, nie wiem ile, 11 pięter.
Tak. Tak, ja bardzo dobrze znam się z sąsiadami i oni wiedzą o tych wydarzeniach wcześniej. Zawsze ich zapraszałem, czy nie wiem, dzieliliśmy się ciastami, które tutaj mieliśmy, nie wiem, kawą czy czymkolwiek. Część sąsiadów tutaj przychodziła na jakieś wydarzenia. Bardzo dużo sąsiadów przychodzi w ogóle z otoczenia, z tego osiedla, czy w ogóle z okolic wrocławskiej, czy Starej Krowodrzy, bo mówią, że załóżmy widzieli światło, które się tutaj świeciło i ciekawiło ich, to potem znaleźli jakieś wydarzenie i że tutaj przyjdą i że coś chcą sobie zobaczyć, na przykład jak wygląda ich blok z innej perspektywy. Więc bardzo dużo ludzi, którzy żyją w sąsiedztwie, się tutaj przewija. Nie mieliśmy jeszcze takich wydarzeń, które przeszkadzały na tyle, żeby ktoś się skarżył. Zazwyczaj w ogóle jak planujemy jakieś wydarzenie, to dbamy o to, żeby po pierwsze odbywało się w jakichś konkretnych ramach czasowych, które gdzieś nie przeszkadzają sąsiadom.
Myślę, że najbardziej taką kwestią, która może ingerować w życie sąsiadów, jest to, jak ludzie tutaj wchodzą. Czyli jeżeli wchodzi 40 czy 50 osób na wydarzenie, no to oni przemierzają jednak tą klatkę schodową, czy używają windy.
No tak. No tak.
I to jest taka rzecz, gdzie cały czas jakby ja się tym troszkę może stresuję. Natomiast jakiś czas temu spotkałem sąsiada i w ogóle trzymał kciuki i mówił, w ogóle róbcie tak, super, fajnie, że się tym dzielicie. Jakby podzielał tą ideę, więc zakładam,
Nikomu to nie przeszkadza, po prostu.
że odbiór jest pozytywny.
A myślisz o tym miejscu jako o takim, bo powiedziałeś, że tutaj na te wydarzenia przychodzą osoby, które no, są z okolicy. To jest też naturalne, bo właśnie coś widzą, bo mają blisko, bo to jest oczywista dla nich droga, że gdzieś tutaj się przemierzają te ulice, ale zastanawiam się, czy w ogóle o tym miejscu myślisz tak lokalnie, że to jest takie miejsce, w którym lokalna społeczność może się właśnie na przykład spotykać. Bo takich miejsc wcale nie ma tak dużo. No, temu służą domy kultury, ale one nie kojarzą się, że dorośli ludzie chodzą się tam spotykać wieczorem.
Mhm. Tak, i to się samo gdzieś klaruje, określa, bo jak rozmawiam z osobami, które choćby przychodzą na jogę czy na koncerty, to na koncertach jest może więcej osób jakby z innych okolic Krakowa. Natomiast na te zajęcia, które odbywają się cyklicznie, przychodzą głównie sąsiedzi, którzy potrzebowali takiego miejsca i gdzieś go szukali, gdzieś nie wiem, to było spełnienie jakichś ich wyobrażeń o tym, w jakiej przestrzeni mogliby się spotykać.
Mhm. No ciekawe.
Więc
Czyli tego miejsca ludzie potrzebują?
no tak mi się wydaje, że potrzebują takiej przestrzeni w ogóle do spotkania się, a jakby okoliczności są na tyle atrakcyjne, czy na tyle takie miłe i wyjątkowe, że ten klimat sprzyja, ale często, bardzo często pojawia się takie określenie, że jak się tutaj wchodzi, to nie jest krakowsko i Kraków nie wygląda jak Kraków.
Aha, że te widoki nie są krakowskie? No to ciekawe, bo to dokładnie jest Kraków.
Tak.
<laughs>
Tak. Znaczy, natomiast jak już zapadnie zmrok i widać tylko światła, to jest bardzo tak metropolitalnie,
Mhm.
takie tętniące życiem miasto.
To prawda, ale wiesz co, tak zapytam Cię wprost, czy Ciebie nie wkurza to, że obcy ludzie chodzą po Twoim mieszkaniu? Jeszcze może teraz nie, bo nie mieszkasz tu na co dzień, ale przecież mieszkałeś tu i też się odbywały takie rzeczy. Czy to nie jest takie w pewnych momentach naruszenie intymności? Jednak na pewno masz takie granice.
Jest.
Jest to naruszenie, dlatego te wydarzenia wcześniej, podczas kiedy tutaj mieszkałem, odbywały się, myślę, że z taką częstotliwością raz na 3 miesiące. Rzeczywiście było tak, że jeżeli ja tutaj mieszkałem i mieliśmy koncert, to później po takim koncercie widziałem, co jest naruszone. Albo że ktoś obił ścianę, albo że ktoś coś tam poruszył. Często było tak, że na przykład miałem półkę z książkami i książki były jakoś tam inaczej poukładane niż ja je zostawiłem. I to było jedno z pytań tam uczestników, którzy byli zdziwieni w ogóle, dlaczego to zrobiłeś, że otwarłeś takie mieszkanie i dlaczego tak jest, że wpuszczasz ludzi i się nie boisz, że coś ci ukradną. I moje pytanie było takie, czy wyniosłeś coś ze sobą teraz? No i ta osoba mówi, ja nie, ale ktoś mógł wynieść. Ja mówię, no dobra, to jak ktoś by sobie wziął książkę, no to chociażby wziął tą, która go interesowała, więc prawdopodobnie mógłby być z niej zadowolony. Albo nie wiem, co by mógł wziąć, szklankę, cokolwiek innego, więc pewnie wziąłby coś, co...
To bardzo takie, powiem Ci szczerze, otwarte <laughs> podejście.
Obawiam się tego czasami, ale jakby sama przestrzeń i rzeczy, które tutaj się dzieją, określa, definiuje już osoby, które tutaj przychodzą. Więc do tej pory
No to jest pewne ryzyko, ale może warte podjęcia, bo podejrzewam, że nic takiego się nie stało do tej pory, żebyś musiał zrezygnować z tej idei, wręcz przeciwnie, ty ją przecież rozwijasz.
tak i jakby osoby, które tutaj poznałem, cały czas przewijają się gdzieś w moim życiu i razem coś robimy, tworzymy, więc czy współpracujemy, czy spotykamy się gdzieś. Ostatnio kupiłem talerzyk, ozdobny talerzyk, który znalazłem na Instagramie, na profilu Manele Vintage i odbieram go od dziewczyny, gdzieś w centrum Krakowa się spotkaliśmy i ona mówi, że widziała profil Widoki i że to super, że to będzie w Widokach i ten talerzyk, bo w ogóle w Widokach, jak jeszcze nie były Widokami, tylko właśnie na jakimś koncercie wcześniej poznała swojego chłopaka. I
O kurczę, czyli to miejsce już łączy ludzi, już.
tak, jakby ich połączyła pewnie idea, na którą przyszli, czyli koncert czy muzyka, więc jakby kolejne gdzieś tam skojarzenie.
<laughs>
No nie wiem, super, jakby te historie są cały czas.
A co najbardziej lubisz w tym mieszkaniu? Bo tutaj wybija się na pewno wielki stół, wielkie okna. Ja bym pewnie to lubiła najbardziej, ale może masz tutaj swoje jakieś zakamarki.
Lubię garderobę, <laughs> bo też jest duża. Nie, najbardziej lubię jakby przestrzeń. Jak tutaj wchodzę i mam jakąś myśl czy problem, to lepiej mi się tutaj pracuje. Jak pracowałem zdalnie, to tutaj dużo lepiej mi się pracowało. I ostatnio ze znajomym też się spotkaliśmy tutaj i on mówi, pracuje w takiej agencji kreatywnej i mówi, że to by było super, gdyby oni tutaj mogli się spotkać, bo teraz załóżmy nie mają biura, nie spotykają się na co dzień, tylko raz w miesiącu mogliby się tutaj spotkać i zrobić sobie burzę mózgów i po prostu popracować w takiej przestrzeni, bo ona automatycznie działa na, nie wiem, na kreatywność, na świadomość po prostu My akurat pracowaliśmy nad czymś i ta robota szła jak z płatka po prostu.
Naprawdę? Czyli możesz z własnego doświadczenia powiedzieć, że przestrzeń wpływa bezpośrednio na kreatywność, na to, co robimy, jak myślimy?
Tak, na optymizm, w ogóle na to, jak podchodzisz do danego problemu. Nie wiem, jeżeli siedzisz w ciemnym pomieszczeniu, zimnym, to inaczej się zachowujesz, załóżmy przez jakiś tam czas, przez 4 godziny, 6, 8. Czy jak tutaj pracujesz cały dzień, to nie wiem, no masz więcej przestrzeni, możesz jakby uwolnić te myśli. No.
No to jest w tym coś rzeczywiście. A czym ty się zajmujesz na co dzień? Bo wiem, że twoja praca jest też ściśle związana z wnętrzami, przestrzeniami, mieszkaniami, domami,
Tak, no myślę, że z gościnnością jako hospitality.
gościnnością. O, rzeczywiście, no.
Tak, do tej pory przez bardzo długi okres czasu pracowałem w hotelarstwie. Zajmowałem się, w sumie pracowałem od początku jako na przykład kelner śniadaniowy i później przechodziłem sobie wszystkie jakieś tam stopnie w branży, po, nie wiem, zarządzanie kilkoma obiektami i planowaniem w ogóle rozwoju tych hoteli. To było bardzo trudne w momencie, kiedy nadeszła pandemia, której się nikt nie spodziewał, obserwować to wszystko, jak to ginie, jak to po prostu, jak ta praca, na którą pracowało wiele, wiele osób, gdzieś się kurczy, znika, te osoby szukają sobie jakichś innych sposobów, to była jakaś panika, nikt nie dowierzał w to, że nie ma pracy, że taka branża może tak być zastopowana, że nikt nie będzie podróżował. W każdym dniu mieliśmy takie nadzieję, że to może wrócić, potem miesiące, nie wiem, jakoś, no nie wiem, teraz jest mi jakoś tam ciężko o tym mówić, bo wiele z tych biznesów, z którymi pracowałem, albo się skurczyło, albo w ogóle zniknęło z mapy Krakowa. Ale tak, moje zawodowe doświadczenie jest powiązane z hotelarstwem, z wnętrzarstwem też. Aktualnie pracuję w sklepie z wyposażeniem wnętrz. I to też sprawia mi dużą przyjemność i uważam, że powinniśmy się otaczać rzeczami, które nam się podobają, które są dobrze zrobione, które mają przyjemne materiały, które są trwałe. Nie powinno być ich za dużo. Nie wiem, ja jestem totalnym minimalistą, jeżeli chodzi o wnętrza. Gorzej mam z szafą, dlatego lubiłem tą garderobę. Ale tak, jakby samo wnętrze, czy w ogóle przemeblowywanie go jest dla mnie przyjemne. Na tej zasadzie, że ta sofa i ten stolik, one wędrują tutaj po tym mieszkaniu wszędzie, bo jak tą sofę ustawimy inaczej, to jest inny widok i inne postrzeganie. Czy jak przestawimy Beniamina, który jest za nami, to on znowu tworzy inną przestrzeń. Czy kaktus, który ma, nie wiem, 28 lat, Miałem dwa takie tutaj i w ogóle one sobie rosły w tandemie i też się przemieszczały tutaj gdzieś. No nie wiem.
Rzeczywiście, tu jest minimalistyczne wnętrze, ale też takie pełne, bym powiedziała, bo może przez kolory, może przez jakieś takie dopasowanie, bo tutaj nie jest pusto. Tu jest mało rzeczy, ale tutaj nie jest pusto.
Mhm.
Myślę, że to jest ta różnica.
No ja najbardziej lubię tą przestrzeń, jak wchodzą tutaj ludzie, jak jest, nie wiem, 20 osób, 30 osób i one zaczynają sobie rozmawiać i to jest wtedy, nie wiem, no to sprawia mi radość w ogóle. Ostatnio zrobiliśmy tutaj kolację z Sabiną Francuz, która ma taką ideę jedzenia intuicyjnego. Chcę teraz nad tym pracować, może nie powinienem tego zdradzać, ale no, zrobiliśmy kolację, którą jedliśmy w całości rękami. Wszystkie sztućce, talerze były zafoliowane. Jedzenie było położone po prostu na stole i dzieliliśmy się tym jedzeniem. I to też było niesamowite doświadczenie, że spotkały się tam z 10 osób, które się nie znały wcześniej i nagle wszyscy zaczęli się dzielić jedzeniem, podawać sobie chleb z ręki do ręki czy coś takiego i to trwało chyba 3 czy 3,5 godziny. Genialne doświadczenie i na pewno będziemy to powtarzać i dopracowywać w ogóle cały ten warsztat.
No jest to idea fantastyczna. A ja bym jeszcze chciała dodać, że ten sklep, w którym Ty pracujesz, to jest jedno z najciekawszych i też takich najbardziej popularnych aktualnie miejsc w Krakowie, nawet nie tylko dla fanów wnętrz, bo to jest sklep Dom i tam można znaleźć perełki, takie wyjątkowe przedmioty, które gdzieś tam chyba wpisują się w całą ideę, o której Ty mówisz.
Mhm. Tak, no to jest jakby starannie dobrana selekcja. Tu zawdzięczamy to jakby mojej siostrze, która nad tym czuwa, ale wydaje mi się, że właśnie to jest też coś, co wynieśliśmy z domu rodzinnego. Czyli taki bardzo ostrożny dobór rzeczy, które masz wokół siebie, które ci służą i lubisz je i przez to jakby twoje życie jest tam, codzienne życie, takie nudne codzienne życie jest przyjemniejsze. No.
Bardzo Ci, Mateusz, dziękuję za rozmowę. Bardzo mi było przyjemnie tutaj być w tym kolorowym, ciekawym miejscu, o którym sobie po prostu cały czas wyobrażam, co tutaj było, co tutaj jest, co tutaj będzie, jakie wydarzenia tutaj mogą wypełniać tę przestrzeń. I mam nadzieję, że to będzie może jakaś taka inspiracja, jakiś taki początek, albo może właśnie powrót do takich idei spotkań i takich domów kultury, które kiedyś chyba były silniejszym zwyczajem niż teraz.
Tak, mam też takie wrażenie, że bardziej teraz zwróciliśmy się w taką lokalność i to jest też jakby odzwierciedlenie tego, co potrzebujemy teraz.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, jestem optymistą. <laughs>